To jest burek z serem. I świeżutki. No i zobaczcie, z jakim widokiem. No i spójrzcie, kupiliśmy karmę dla tych kotków. <laughs> Bo tak się do nas przyzwyczaiły. Chciałem wam pokazać jeszcze taki fajny gadżecik, który kupiliśmy sobie na AliExpress. Czy na Temu, Wika?
Nie.
No Temu. On się sam wypali ładnie po bokach i przypominam, że jest luty. Zobaczcie, są ferie zimowe, a tutaj 16-15 stopni w słońcu, to normalnie można się opalać. Zobaczcie na te koty.
Jeden po...
Załatwiamy jeszcze pranie, bo tutaj są też pralki. Dorota była w recepcji, zapytać, jak to wygląda. Ile kosztuje?
I tak, pralka.
Zamówiliśmy sobie jakieś ich takie przysmaki, jakiś drwalski, nie wiem co to. Wygląda jak kebab, ale to nie jest kebab, nie?
Takie picie z sosem majonezowym i chyba z kurczakiem po prostu.
Dobra, nie? Czy nie? Ja jeszcze nie próbowałem.
Dobre, no.
Wika, tobie smakuje? No. Będę niedługo pakował rowery, bo jutro rano do 12 mamy czas, żeby się wymeldować z tego kempingu i jedziemy do Makarskiej zobaczyć, płacić do recepcji, wymeldować nas, odebrać dowód osobisty i jak?
Tak, zapłaciliśmy łącznie.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. My nadal na kempingu Split. I co? Idziemy sobie poszukać jakiegoś boiska do kosza, bo jest. Piłka co prawda do piłki ręcznej, ale możemy porzucać. Widzieliśmy przy plaży jest takie boicho. No i co? Mieliśmy jutro wyjeżdżać z tego kempingu w kierunku Makarskiej, ale jeszcze zostaniemy sobie jeszcze jedną noc dłużej do soboty.
Cześć, dzień dobry. Znowu mamy piękny, słoneczny dzień.
Ale jakiś taki zimniejszy wiatr dzisiaj, nie? Bluzy założyliśmy.
Oj, nie wiem, ja tam już się zaklimatyzowałam mocno.
Nie, no jest mega ciepło.
Jest pięknie.
No. Pięknie, pięknie.
Dzisiaj bez rowerów, chwilowo idziemy pospacerować.
No, szukamy boiska do kosza.
Tak.
No, a tak wygląda plaża po drugiej stronie kempingu. Tak jakby ten kemping ma dwie plaże tutaj takie. Jest boisko przy plaży.
Nie.
Idziemy do piekarni, bo nasze dzieci są non-stop głodne. <laughs> Słuchajcie, niedawno było śniadanie, ale już zasmakowała im tutaj kuchnia chorwacka, szczególnie takie wyroby cukiernicze, różnego rodzaju ciastka, krosanty, tak Wika? Krosanta chcesz?
Burka.
<laughs> A ty burka. O, ten burek też jest pyszny. Burki. Zobaczcie, to jest burek z serem.
Idziemy zjeść na fajny punkt widokowy. Burki w ręce. Burek jak zawsze smaczny, chrupiący, cieplutki, świeżutki. No i zobaczcie, z jakim widokiem. Fajne miejsce tutaj mamy. <laughs> No.
No, piękny punkt widokowy.
No i spójrzcie, kupiliśmy karmę dla tych kotków. <laughs> Bo tak się do nas przyzwyczaiły. Cały czas siedzą tu przy kamperze. Na nasyp Wika. Zobaczymy, czy będzie jadł.
Jadł już rano, nie Wiki?
Jadł, jadł.
O, super.
Mhm. Wącha. Nie, już kilka razy sypaliśmy, jedzą. Zaraz się schodzą. O, zobaczcie. Znowu cytryn nakupowaliśmy tutaj, chyba z 2 kilo. Ale no tak pyszne cytryny. Pachną z daleka, jak pomarańcze po prostu. No. Tu w każdym ogrodzie rosną cytryny, także na pewno to są stąd, tutaj z Chorwacji. Fajne takie z listkami. Okna pootwierane mamy, także wietrzymy sobie cały dzień. To jest to właśnie. A słuchajcie, poleżeliśmy trochę na plaży. Pochillowaliśmy, teraz już jest godzina prawie 16, już zachodzi to słońce na naszej parceli. Także my tu mamy słońce od rana, tak do godziny 15:30. Już teraz mamy cień na parceli, ale i tak jest ciepło. Idziemy jeszcze pospacerować po miasteczku, jakieś nowe miejsca znaleźć. A na obiad kupujemy dzisiaj pizzę. Ale w piekarni. <laughs> Tu są świetne piekarnie, nie? Tak jak mówiliśmy. Idziemy na wycieczkę krajoznawczą po miasteczku Split. Słuchajcie, no
No lekko nie jest, nie? Chodniki to mają pierwsza klasa, czyli ich brak.
w ogóle nie mają chodników. A dwa, słuchajcie, zapaliło się dla nas zielone światło, a oni dalej jadą, nie? Nie patrzą. Przejście dla pieszych. My mamy zielone, a tu samochody dalej jadą w ogóle, no masakra. Pod tym względem. <laughs> Ale to chyba jedyny minus, nie?
Tak.
Chorwacji.
Idziemy gęsiego. Zrobię.
Byliśmy u pani w piekarni, powiedzieliśmy, że chcemy, już się trochę nauczyliśmy języka. Cijela pizza. Pani powiedziała, wy chce ta cijela pizza? My tak, bo miała dwa kawałki tylko, nie? Powiedziała, że za 15 minut, żebyśmy przyszli, także idziemy na kolejny spacer, słuchajcie, <laughs> pół dnia chodzimy. Ale opłaca się, bo jest mega duża. Ta pizza się nazywa Jumbo. <laughs>
Czyli wielki.
No. 15 minut minęło, idziemy odebrać naszą pizzę.
Giganta Jumbo. 11 euro kosztuje. Ale naprawdę jest bardzo duża. Pekarna.
Pekara.
Pekara. Jest nasza pizza.
Zobaczcie, co tu mam.
<laughs> Pokaż.
Piekarkami i szynką.
Z pieczarkami i szynką?
No, tak jak wczoraj.
No, otwórz kawałek. <laughs>
Później pokażemy.
O.
Pachnie z kilometra.
Żegnamy się z wami z tego dnia. Do zobaczyska jutro.
Mama. Gdzie ona?
To dla mnie. Ale wyżerka.
Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Znowu świeci słońce. Chciałem wam pokazać jeszcze taki fajny gadżecik, który kupiliśmy sobie na AliExpress. Czy na Temu, Wika? Na Temu chyba, nie?
Nie.
Ale super, ja to podpatrzyłem u kogoś na kanale, wiecie? Mega sprawa. Zobaczcie, toster na patelnię, na palnik gazowy, spójrzcie. Tu wkładacie tosty, tosta, w sumie jednego dużego tosta i kładziemy na gaz. Mało tego, my sobie zrobimy na dworze te dzisiaj, przetestujemy go na tej naszej kuchence, na której robiliśmy kalmary. <laughs> To co, robimy tosty? Tak? Okej. Bo dzieci znowu chcieli iść do tej piekarni po jakieś te burki. Ja mówię, mamy chleb tostowy, wszystko jeszcze, tyle jedzenia w lodówce.
Ja idę po burka.
Trzeba zjeść te wędliny, sery żółte.
Ja idę po burka.
<laughs> Robimy tosty i powiem wam, taki patent mamy, że przekładam to papierem do pieczenia i wtedy ten toster się nie pobrudzi w ogóle. Będzie cały czas czysty. A jeszcze trochę może masła, nie? Damy na wierzch. O, niech będzie taki fajny, przypieczony. No i co, idziemy. Odpalamy kuchenkę. Zobaczcie. Wkładamy tosta do środka. Ojej, papier się zapalił.
O kurde, super metoda!
O! Kurde, słuchajcie. No, właśnie.
Kotek sobie je szynkę.
Dobra.
Kotek sobie je szynkę.
Przytykamy. Kurde, z tym papierem to...
Z drugiej strony się ja...
Cholera. Pożar na kempingu. Trzeba dociąć ten papier, wiecie? Trzeba dociąć. Nie bierzcie ze mnie przykładu.
Weź to.
<laughs> Trzeba dociąć. Dobra. Cyk. On się sam wypali ładnie po bokach i tost.
A kotek sobie szynkę je.
Tost się robi. To chyba już dobre, słuchajcie. Wyłączamy. Zobaczmy naszego tosta. O! Ty no mek! Ała, gorące. Ty no fajnie wygląda. Ser się rozpuścił. O kurde, nie fajnie. Trochę się zjarał od spodu. Zobaczcie, cały czarny. A, za długo go trzymałem jednak. Robię kolejnego. Wyłącz. Jednak z tym papierem to zły pomysł, wiecie? Trzeba wkładać normalnie tosta tutaj. Cyk, zamknąć. Można też to obracać, także to jest fajne. Wiecie, na kempingu moglibyśmy zwykły toster użyć na 230 V, ale gdzieś na dziko jak się jedzie, fajny patent. I co ciekawe, na temu kosztowało to 30 zł. <laughs> Ten cały toster. Także mega cena. Muszę zmniejszyć gaz. Ogień. No i zobaczmy teraz bez tego papieru, jak to się zrobiło. O, otwieramy toster. O, mega, mega. O, ser fajny, zobaczcie. Roztopiony. No i fajny, fajny. To taki toster. Tost. Dobra, Marcel, to dla ciebie? Okej. Już wiem, jak to powinno się robić, wiecie? Trzeba często obracać po prostu. Tak 10-15 sekund na jednej stronie i na drugą. I na jedną, i na drugą. Jakie fajne wyszły teraz. Pokaż, Marcel. A z drugiej strony? O, widzicie? Chrupiące, fajne naprawdę. Nawet jak jakieś bułki macie już takie, wiecie, nie pierwszej świeżości, czy jakieś kanapki, to można sobie fajnie podgrzać. A my lecimy na rowery. No i dla tych, którzy nie oglądali poprzednich odcinków, to przypominam, że jest luty. Zobaczcie, są ferie zimowe, a tutaj 16-15 stopni w słońcu, to normalnie można się opalać. Zobaczcie na te koty.
Jeden pod tobą. Jeszcze na prawo.
Gdzie? Pode mną jeszcze jedno. No. Słuchajcie, te koty nas tu polubiły, przychodzą od samego rana, nawet śpią tutaj na tych leżakach, bo widzę, że chodziły. Karmę im kupiliśmy. Tutaj mają nasypaną karmę przez cały dzień. No jest ich tu cała chmara, ale to takie nie są dzikie koty, to są koty tutaj z tego kempingu, także one też mają tutaj i wodę, i jedzenie. Załatwiamy jeszcze pranie, bo tutaj są też pralki. Dorota była w recepcji, zapytać, jak to wygląda. Ile kosztuje?
I tak, pralka 7 euro i suszarka 7 euro.
Aha. O, to nie tak tanio, nie?
Nie taka tania sprawa.
No. I co, wzięłaś, czy nie?
No wzięłam jeden raz, musimy wyprać.
No tak, no. Jeden raz trzeba na te 16 dni. <laughs> Jesteśmy już na przejażdżce.
Krótka przerwa, ale spójrzcie, jaki kolor wody, w sumie kolor. No przezroczysta, zobaczcie. Jeżeli chodzi o czystość wody w Chorwacji, to jest naprawdę numer 1. Pięknie. Jedziemy coś zjeść.
Witam, ale my tam nie jedziemy, co ty robisz?
No i przyjechaliśmy tu, gdzie podobno mają najlepsze smakołyki. Idziemy skosztować, a i magnesik zakupić.
Zamówiliśmy sobie jakieś ich takie przysmaki, jakiś drwalski, nie wiem co to. Wygląda jak kebab, ale to nie jest kebab, nie?
Takie picie z sosem majonezowym i chyba z kurczakiem po prostu.
Dobra, nie? Czy nie? Ja jeszcze nie próbowałem.
Dobre, no.
A dzieciom mini, mini pizzę, zobaczcie.
A dzieci mają super pizzę.
Jakie malutkie.
Smacznego. <laughs>
Jakie to mamy?
Ale tu jest chyba najtaniej w ogóle, bo taka mini pizza euro 90. Taki, słuchajcie, kebab 4,50, to tutaj jest chyba, a ruch mają non-stop kolejka, non-stop. Także próbujemy. Już przeczytałem, wiem jak to się nazywa. To się nazywa drwosjecza. Bardzo dobre. No, podobne do kebaba, ale w środku jeszcze jest żółty ser roztopiony, pieczarki takie podsmażane, cebulka i mięso, tak.
No i kurczak zamiast, no.
No i wiadomo, jakieś tam jeszcze warzywa. Bardzo dobre, naprawdę.
Świeżutkie, fajne.
A pizza jak? Dobra, Marcel?
No dobra, no.
Dobra, nie? A Wika, tobie smakuje? No. Wracamy już na kemping. Będę niedługo pakował rowery, bo jutro rano do 12 mamy czas, żeby się wymeldować z tego kempingu i jedziemy do Makarskiej zobaczyć. Bardzo fajnie to jest, nawet nie chce się nam stąd ruszać, ale no chcemy zwiedzić jeszcze inne miejsce.
A kuku?
No hello.
No i tutaj co się znajduje? Pralnia.
Robimy pranie.
No.
Słuchajcie, już ogólnie 66 minut dokładnie.
Tak? 66 minut?
Tutaj sobie siedzę, tak. Zostało jeszcze 7, a ciekawe jak suszarka z boku. Jak włączę program, to zobaczymy ile jeszcze.
No wiecie, my już jesteśmy który? Ósmy dzień chyba w podróży. Także bielizny się nazbierało z dziećmi, to wiadomo.
Trzeba tu z kawą przyjść, po prostu.
Tak, no 66 minut trwa pranie, nie wiemy jeszcze ile suszenie.
Koszt 7 euro i za suszarkę również 7 euro.
7 euro koszt.
Czyli nie tanie sprawy, bo też bez proszku, bez płynu do płukania, zmiękczania.
Tak, trzeba pamiętać, żeby wziąć z domu albo kupić gdzieś jakiś proszek do prania, czy jakieś tam kapsułki.
Tak, sklepów to jest co niemiara tak naprawdę.
Tak.
Jak coś Wam zabraknie, to nie ma problemu.
No. Ale już powiem wam, jestem dzisiaj padnięty. Od rana bieganie, chodzenie, rowery, jest już wieczór. Już idziemy do kampera. Tylko niech to pranie się skończy, nie Dori? Dzisiaj opuszczamy ten kemping, kemping Split i wybieramy się do miasta Makarska. I tam mamy jakiś kemping na Park for Night wypatrzony, także zobaczymy, powiem wam dzisiaj całą noc lał deszcz, ale tak mega lało. Wszystko mokre, zobaczcie. O, koty sobie resztki pizzy wyjadały. O, spójrzcie. Wszystko mokre, musimy to osuszyć, żeby to spakować. Całe szczęście wczoraj spakowałem rowery przed tym deszczem, także chociaż tyle udało się uchronić. Rowery mamy suche, a tu wszystko mokre. Ale i tak, zobaczcie, już słońce wychodzi, także fajnie, że w nocy padało. Stąd mamy godzinę jazdy, godzinę 15 minut dokładnie. To jest 100 kilometrów, jadąc zwykłymi drogami, nie autostradami. Także pakujemy się i ciśniemy do Makarskiej. O, zobaczcie, suszymy fotele. Fotele mało miejsca wbrew pozorom zajmują i ten stół. No. I 4 rowery już wczoraj spakowałem, także zobaczcie jeszcze ile miejsca mamy tutaj na fotele i stół.
Już wyjechaliśmy poza bramę kempingu, Dorota poszła zapłacić do recepcji, wymeldować nas, odebrać dowód osobisty i jak?
Tak, zapłaciliśmy łącznie 219,96 euro. W tym pralka, suszarka i 6 noclegów.
I 6 noclegów. No to spoko, nie? Poza sezonem, bo w sezonie 100 euro, pamiętajcie, za dobę tutaj kosztuje.
Poza sezonem.
Także my zapłaciliśmy za 6 noclegów 209, tak, w tym pranie 14 euro, nie?
Mhm. 220 euro. Tak.
Pralka z suszarką. Słuchajcie, my się z wami już żegnamy, lecimy.
Ale jeszcze chciałam tutaj powiedzieć, serdecznie polecamy ten kemping. Jest naprawdę fajnie położony, w pięknej miejscowości, nad samym morzem, po prostu pięknie.
Bardzo zadbany, naprawdę.
Bardzo zadbane.
Tak.
I widać, że tutaj jeszcze inwestują cały czas, alejki robią z bruku, tak więc myślę, do wakacji już w ogóle będzie pięknie.
Ja też polecam. Tak, tak. Bardzo wam polecamy.
Tak.
Trzymajcie się, do następnego odcinka z Makarskiej.
Pa!
Hejo! Jeśli podobał wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.